Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś dość nietypowo, bo zarząd D C sobie wyjechał na odpoczynek. Krótki, bo krótki, ale jednak odpoczynek i jesteśmy w Hiszpanii, dokładnie w miejscowości Cullera. Możecie zobaczyć, tutaj nade mną jest akurat, y, właśnie napisane miasto. Y, spędzimy sobie tutaj pięć dni, mamy świetną pogodę, bo około dwudziestu stopni, w Polsce pochmurno, chociaż dzisiaj akurat, gdzie nagrywam, to chyba jest, y, w miarę ciepło. E, ale no nie są to temperatury takie, jakbyśmy chcieli w zasadzie w Polsce. <clears throat> Tutaj jest naprawdę mega fajnie, chill, spodeneczka w krótkim rękawku, można sobie latać. E, nie trzeba się martwić o to, żeby jakieś kurtki, czapki i tak dalej ubierać. E, mamy w zasadzie pierwszy dzień, bo wczoraj przyjechaliśmy, przylecieliśmy dopiero gdzieś tam koło dwudziestej pierwszej na chatę. No i mieszkamy sobie właśnie w takim urokliwym, pięknym miasteczku. Nazywa się Cullera, mm, około czterdzieści minut pociągiem od Walencji, gdzie lądowaliśmy właśnie samolotem. Podróż oczywiście odbyła się bez żadnych kłopotów, parę małych turbulencji, ale, ale były na tyle delikatne, że dało się, że tak powiem, wytrzymać. Piękna pogoda ogólnie była też w niebie, <laughs> można tak to nazwać, yy, i nie musieliśmy się stresować, no bo jednak <clears throat> jak się prowadzi samochód, no to się ma tą pewność, że nic się nie powinno wydarzyć, jednak te koła, które są do asfaltu mm, przyklejone, no to, e, gdzieś tam dają no taką właśnie pewność, że, e, no, że nie spadniemy. O, może tak, tak, a w samolocie jednak, kurczę, gdzieś tam stres zawsze jest. Moi drodzy, jutro tam się wspinamy na szczyt tego zamku. Jest parę metrów do pokonania. Stromo troszkę, ale myślę, że damy radę. Już jesteśmy na plaży i na takim głównym deptaku. Kurczę, ładny styl. Dużo palemek ogólnie. Popatrzcie tam dalej, naprawdę spoko. Jakieś hotele, większe pewnie kurorty i tak dalej. Piękna sprawa.
Siemanko, witam w kolejnym dniu. Wczorajszy dzień e, za zakończyliśmy sobie właśnie na plaży, na której mogliście, mogliście sobie zobaczyć podczas nagrywek. Bardzo szerokie ogólnie są tam plaże, także myślę, że nie byłoby problemu, tak jak nad polskim morzem z parawanami.
Halo!
Każdy by się zmieścił. Chcesz się przywitać?
Dzień dobry.
<laughs> Dzisiaj sobie jednak zmierzamy nie na tą górę, którą wam pokazywałem, a jedziemy sobie do Walencji, do oceanarium. E, zobaczyć sobie rybki, może będzie jakiś pokaz delfinów, bo z tego co słyszeliśmy, to często się to zdarza i bardzo to y, fajnie wygląda. Oczywiście całą Walencję sobie też gdzieś tam, może nie całą, przejdziemy sobie na pewno kilka uliczek, zobaczymy, jak to wszystko ładnie wygląda. E, e, no i co, i pewnie na wieczór wrócimy do Cullera. No ale to w sumie tą Walencję to oczywiście wam pokażę, co tam ciekawego jest, to oceanarium też. I później pewnie już zalecimy na chatę i będziemy sobie odpoczywać, tak, regenerować siły. Wczoraj e, zrobiliśmy chyba około dwudziestu tysięcy kroków, także sporo. E, I co, no, oglądajcie dalej, moi drodzy, film z naszych wakacji.
Dzisiaj wiecie, że my lubimy chodzić w ogóle tam, w ogóle tam jest najfajniej, bo nie wiemy, co tam będzie. Jakiś tunel z rybkami.
Uwaga, auto.
Tata mi pokazał na telefonie. Tam.
Jesteśmy już w Walencji właśnie. Podjechaliśmy sobie parę przystanków autobusem do miejsc, do, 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 do tego oceanarium całego. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda z zewnątrz w ogóle. Robi takie fajne wrażenie. No i oczywiście w środku będziemy sobie tam patrzeć na rybki i tak dalej. Oczywiście też coś tam zobaczycie. Co sobie zrobić, jak chcesz. I moi drodzy, przybyliśmy właśnie do oceanarium. Zobaczcie, jaka tutaj, jakie piękne logo, mieniące się w ogóle. Fajnie to wygląda. Wchodzimy do środka, zobaczyć, co tam ciekawego jest. A, recepcja, to chyba tyle. Uhuhu.
Ja pewnie walą.
Jak bardzo grube tu jest szkło.
Ja pewnie walą na wideo to włączyli.
<laughs> Taka jakość?
Tak dzisiaj jest fajnie, że chcemy tutaj zostać. Ale to kiedyś będziemy chodzić do domu jeszcze. Tak było niesamowicie. Widzieliście, jak skakał? I widzieliście, jak jechały?
Moi drodzy, wracamy sobie z Walencji. Czekaliśmy na pociąg prawie dwie godziny, bo był taki jebitny korek. Wrzucę wam taką ogrywkę tego korku.
Na stacji, ale z telefonu, bo niestety mi się rozładowała kamera. Dopiero teraz gdzieś podładowałem. I wracając właśnie na chatę, słyszymy, że coś gra. Jak teraz w sumie możecie usłyszeć, że coś kurczę gra. Orkiestra normalnie, chyba tak Hiszpanii, Hiszpanie świętują e, Dzień Kobiet w ogóle, że wyszli na ulicę pełną gromadą, kobiety poprzebierane. No i grają, śpiewają, świętują, piją oczywiście piwko czy tam cokolwiek innego. E, no i tak się bawią. Już wam oczywiście pokazuję, jak to właśnie wygląda. No i tam z przodu właśnie ta gromadka sobie leci i grają. Moi drodzy, jutro tam się wspinamy na szczyt. No ta góra to dość stroma jest. A tutaj właśnie zaczynamy sobie wejście na zameczek. Mamy, jak dobrze rozumiem, ten znak sześćset metrów. I właśnie taką drogą będziemy sobie iść, takim zawijasem. Ciekawostka. Pierwsza stacja drogi krzyżowej. Czyli ta droga jest wykorzystywana właśnie podczas świąt do właśnie tej drogi krzyżowej. A tu, jak możecie zobaczyć, widoki się już robią fajne. Widać, kurczę, no całe miasto. Tu rzeczywiście po drugiej stronie rzeki dalszą część. Jest ciekawie. No mam nadzieję, że z góry będzie widać morze też. No i moi drodzy, jesteśmy na samej górze. I tak jak mówiłem, pięknie widać morze. Przejdziemy sobie troszkę tutaj, żeby wam pokazać. O, zobaczcie. Wygląda to fantastycznie. Plan jest taki, że schodzimy drugą stroną właśnie e, góry na tamtą część. No i później będziemy musieli sobie wrócić normalnie już chodniczkiem. No ale zobaczcie, jak to wygląda. Kurczę, no przepięknie, nie?
Moi drodzy, mega wieje tutaj na tej górze. Zaczęliśmy sobie właśnie schodzić na dół. Tak naprawdę tutaj wiele nic nie ma do zobaczenia. Jest zamek, który ma tylko po prostu puste ściany, nawet tam nie wchodziliśmy. Bo tutaj mamy właśnie widok na to morze, na hotele i tak dalej. Także lecimy na dół, a wy oglądajcie dalej. A jak komuś się nie chce wchodzić lub schodzić, to może się taką gondolą przejechać. To akurat fajna opcja. Oczywiście dostępna tylko z tej strony góry, z tamtej, gdzie ta droga krzyżowa była, nie było takiej kolei. A i mały edit. Akurat tutaj się zaczyna ten wjazd tą gondolą, bo tu parking samochodowy jest, także trzeba sobie jednak tutaj dojechać samochodem i dopiero jakieś tam, powiedzmy, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt metrów wjechać yy, na górkę. No ale to zawsze jakiś tam plus, prawda? I tutaj mamy taki kolejny piękny widok. Armaty można postrzelać, można sobie też przez lupę zobaczyć z bliskości. Oczywiście też parę ładniejszych domków i opuszczone coś. Budowla, prawdopodobnie hotel tam miał być, ale niestety nie powstał. Jak możecie zobaczyć, konstrukcja, która no już pewnie stoi bardzo długo. No widać, że zdewastowało ją yy, ogólnie at, at, warunki atmosferyczne i pewnie też i ludzie, no bo jednak jest pomalowane. Aczkolwiek no bałem się tam trochę wejść ze względu na to, że ma takie yy, betonowe słupy i na tym to się wszystko opiera. No bardzo ciekawe. I mała ciekawostka na Jaguarze. Jak nie masz folii, to właśnie takie rzeczy się dzieją. To są efekty obijania drzwi od drzwi. Bardzo źle to wygląda. Taki ciekawy. Na zakręcie bardzo fajnie wygląda. Tu też gdzieś z góry było widać jakiś fajny domek, kurczę, ale nie możemy go namierzyć z basenem. Chyba gdzie indziej w ogóle jest, no ale zobaczcie, tutaj tak fajnie urokliwo już. No teraz dawaj.
Dzień dobry. Tak jest na plaży, gorąco, ale dzisiaj chcemy tutaj zostać. Tak jest gorąco. To ostatni dzień i koniec.
Siema, już jesteśmy w Polsce, wróciliśmy. No i zobaczcie, jaka pogoda. Słaba, niestety pochmurno pada deszcz. A pokażę wam, co chłopaki zdążyli robić w tym tygodniu. Na pierwszy rzut mamy Mini, gdzie robiliśmy sobie full front plus powłoki ceramiczne. Później jest Lexus E S, którego w zasadzie dopiero zaczynają robić. Tutaj robimy sobie full body P P F plus czarny dach. I na samym końcu Hilux, robimy sobie też full body P P F. Tutaj chłopaki są już w trakcie kończenia pracy, bo auto jest Oklejone, e, wykańczają tak naprawdę. Także wszystkie elementy e, zostały zabezpieczone bezbarwną folią ochronną. Pierwszy raz robimy takiego Hiluxa, bo yy, znaczy może ogólnie Hiluxa to już któregoś, ale akurat z tym zestawem, bo jeszcze nie robiliśmy właśnie z takimi nadkolami, które są lakierowane. Zazwyczaj były to nadkola, które były nie lakierowane, tylko taka struktura. No a tutaj, yy, jak możecie zobaczyć, jest yy, lakier. I oczywiście też te elementy są zabezpieczone P P F-em. Także tutaj mamy fazę wykańczania, za niedługo też Clubmana yy, wydajemy, a pokażę Wam samochód, który będziemy robić w tym, znaczy kończyć ten odcinek, że tak powiem może. To auto jest na zewnątrz i jest to Nissan Qashqai, który stoi sobie właśnie tutaj w tym miejscu i też będziemy robić na nim full body P P F. No i ten samochód będziemy robić cały z brytu ze względu na to, że nie ma na niego formatek. Także zapraszam Was do oglądania realizacji właśnie z tego Nissana.